Widzisz młodego chłopaka, który mówi ci o tym, że pracował całe życie w magazynie w Holandii, ojej, jak to nie miał ciężko i że tutaj przerzucał, tam przerzucał. Słuchaj, marketing polega na tym, że ja jestem w stanie teraz wsiąść w samolot, polecieć do Holandii, zatrudnić się na 2 dni w magazynie i nagrać tyle materiału, że ty będziesz myślał, kurwa, że ja 30 lat tam pracowałem, okej? Po pierwsze, nie zostaniesz milionerem w rok. Po drugie, jeżeli ktoś ma 20, 22, 25 lat, to jak on ma mieć, kurwa, doświadczenie z zakresu rynku finansowego? Słuchaj, ja mam 29 lat, mam 9 lat doświadczenia w rynku, mój wspólnik ma 46 lat i ma 16 lat doświadczenia w rynku finansowym. To jest ta różnica. Skoro oni są tacy dobrzy, ta giełda zmieniła ich życie, to czemu nie nagrywają analiz na YouTubie tak jak ja? Czemu nie pokazują się publicznie? Dlaczego zarabiają pieniądze tylko z marketingu, a nie z rynku? Przestań wierzyć, kurwa, w Lambo, Ferrari, bo wypożyczenie tego kosztuje moje 15 minut pracy na giełdzie, mordo. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Zacznij sprawdzać, wierzyć w efekty i nie bądź kolejnym baranem, którego będą strzyc.